Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Cynk, mam nadzieję, że macie dobre humory, a dzisiaj jest poranne czytanie waszych komentarzy. Z racji tego, że już dawno, dawno nie było, więc zapraszam serdecznie, weźcie sobie kawę, herbatę bądź zupę, życzę smacznego i lecimy. Ciekawy film, nie czarno-białe, bez gloryfikacji, logicznie. Powiem ci tak, robię aktualnie, pracuję nad nowym filmem o Carrionerze z racji tego, że uważam, że ten jest za słaby, za mało obejrzałem jego materiałów. Powinienem się bardziej obszernie wypowiedzieć na jego temat i pewne kwestie tam pozmieniam, ale to już zostawię na tamten film. Jak pod publiczność to tak mówi, to chyba za dobrze o nim nie świadczy. Moim zdaniem często CARRIONER źle podchodzi do większości sytuacji. Owszem, ale ja tam wspomniałem, że ja widzę w tym dwa wyjścia. Albo pod publikę to robi, albo nie pod publikę i po prostu emocjonalnie do tego mocno podchodzi. No ale to mówię, wypowiem się o wiele więcej na ten temat w innym filmie, więc y, pracuję cały czas nad nim. Nie wiem, ile będzie trwał, ale <laughs> obejrzałem mnóstwo, ale to masę jego filmów. Mam już trochę zrytą banię, że tak powiem. Cynk, będę dopingował, by twoja kariera legła w gruzach, cwelu. Dziękuję bardzo, doceniam. Feminizm to dopiero rak. Ja uważam, że feminizm, jak i maskulinizm to dopiero są raki, ale w momencie, w którym przesadzimy w jedną i w drugą stronę, tak? Jeżeli pojedziemy w tym za daleko, to rzeczywiście są to raki, a aktualnie feminizm czy maskulinizm to są tak naprawdę walka albo z kobietami, albo z mężczyznami, a aktualnie żadno z tych pojęć nie ma dla mnie kompletnie sensu, bo powinniśmy olać cały ten temat i po prostu być równymi sobie, chociaż i tak to się nigdy nie stanie, z racji tego, że zawsze ktoś się znajdzie, kto się czuje poszkodowany, czy to mężczyzna, czy kobieta, zawsze tak było, zawsze tak będzie. No i ogólnie równości na świecie nie ma i tu nie ma się co oszukiwać akurat w tej kwestii. Przyszła mi taka myśl, Ela Zapendowska też nie potrafi śpiewać i sama to mówi, a i tak jest z jednych z najbardziej cenionych nauczycieli. Gosia też słabo śpiewa, ale ma dużą wiedzę, pewnie dlatego uczy, a nie robi karierę muzyczną. Na żadnym filmie Gosi nie słyszałem, żeby mówiła o sobie, że potrafi śpiewać. Ja osobiście uważam, że no, no trochę paradoks z tym jest, no bo nauczyciel powinien umieć to, czego uczy, no ale mi się wydaje, że są wyjątki, no bo nauczyciel jakiegoś sportowca nie zawsze zrobi to, co ten sportowiec, a mimo tego on go uczy, bo wie, jak działają mięśnie, wie, jak działają ogólnie to, co ma poprawić ten chłop bądź kobieta, żeby osiągnąć to, co marzy i być najlepszy. No, na tym polega trener i po prostu nie w każdej dziedzinie musi umieć dokładnie to samo, co y, uczeń. I w, w, w wypadku śpiewu mi się tak wydaje po prostu. Tak mi się wydaje, że nie musi umieć śpiewać, ale jeżeli wie, jak to zaśpiewać, to może nauczać. No, no tak mi się wydaje, zawsze mi się tak wydawało. Cynk, wiesz, czym mi się kojarzysz? Znasz takie świeże jak Dodo? Świeże jak Dodo? W sensie zwierzę jak Dodo? Tak, znam. Do tego głupie Dodo?
Nic nie potrafisz, tylko nabijasz i wytykasz innym to, co ci się wydaje. Na tym polega reakcja. I pisze się głupie. Frajer to twój max? Nie powiedziałem ani, ani razu nie powiedziałem w tym filmie jakiś o frajerze żadnym. Nie wiem, jak wy możecie słuchać tego wulgarnego frajera. Ty sobie zdajesz sprawę, czy jesteś zbyt głupi, że ty też jesteś wulgarny i że mnie obrażasz? Ty sobie zdajesz z tego sprawę, czy tam coś ci w głowie nie świta i nie styka? Nie umiesz nawet napisać głupi. Dawno nie widziałem takiej patologii. Ja ci nie nazwę patologią, bo ja nie znam twojej sytuacji, ale jesteś przygłupem. Ale ja ci nawet odpowiedziałem z tego, co widzę. Rozumiem, masz prawo tak myśleć, nie przeszkadza mi to. Wiesz, dlaczego tak ci napisałem? Ja ci powiem. Bo mi to nie przeszkadza, że mnie obrażasz i że jesteś wulgarny, ale natomiast wytykając mi wulgarność, jesteś hipokrytą, bo sam jesteś wulgarny, ale jesteś na tyle głupi, że tego nie pojmujesz. Przykro, przykro mi z tego powodu. Głupia odpowiedź szerzy ściek hejtu dość perfidnego i cienkiego jak lód. Mi przeszkadza twoje podejście do Blanki i Edyty Górniak. Jesteś wulgarny w dość prowincjonalny sposób. Dziewięć się, że tyle wypaczonych słucha takich jęków. Dziewięć się? Że tyle wypa... W sensie ciesz się, miało być pewnie. Co ty zrobiłeś w życiu, że zabierasz się za ocenę gwiazd w Polsce? Masz przyzwolenie wulgarnego i prowincjonalnego społeczeństwa hejtu? Co? Masz przyzwolenie wulgarnego i prowincjonalnego społeczeństwa hejtu? Ja rozumiem, ty próbujesz używać słów, których znaczenia nie znasz. Gratulacje podejścia. Cieszę się, że próbujesz się rozwijać. Brawo! Jedyną, jaką widać tu patologię, to w twoim komentarzu wyzywającego człowieka, który w przeciwieństwie do ciebie nie jest chamem, prostakiem i kretynem. Nie ma co się przejmować fanami laski, która nie ma talentu. Jest beznadziejną kłamczuchą i fałszywą i, fałszywą i wypromowaną laską T V PiS. Pięknie to podsumowałeś. O beztalenciach się zapomina, a twoim chamstwem nikt się nie przejmie. Bardzo fajny komentarz. Dziękuję, że wyjaśniłeś tutaj tego osobnika. Pokemona. Ja myślę, że ewentualna niechęć Gimpera do Carrionera jest według mnie całkowicie zrozumiała. Ja również za nim nie przepadam przez jego sposób prowadzenia i, wybucho, i wybuchy, bo według mnie traci on na powadze i jest to zwyczajnie irytujące. Co do Gimpera, który promuje info, to no to ciężko, żeby jego kanał newsowy nie mówił o info, bo oni są źli. Gdyby tak robił, to film by trwały dwie minuty, a po prostu to CARRIONER powiedział, bardzo go wzburzyło, więc o tym nagrał. Jeśli chodzi o to, jakim Gimperem Gimper jest mężczyzną i że chodziłby na prostytutki, to w żadnym momencie nie było powiedziane, ja tak robię, robiłbym.
Był to tylko przykład sytuacji krytycznej, chociaż przyznaję bardzo słaby i źle skonstruowany. Nie. Jakby tutaj się z tobą nie zgadzam w wielu kwestiach i o, na początku weźmy sobie Gimper do Carrionera jest według mnie całkowicie zrozumiała, niechęć w sensie Gimpera do Carrionera jest według mnie całkowicie zrozumiała. Według mnie również, ponieważ oni mieli przez wiele lat różne spiny ze sobą i dlatego mają ze sobą zgrzyty, tak? Carrioner w swoich filmach wielokrotnie obrażał Gimpera, przez co Gimperowi się to nie podoba, więc tak naprawdę nie chce go promować, bo go nie lubi. Nie dlatego, że on jest jakiś super tragicznie zły. Wziął teraz po prostu jeden fragment, w którym on zaczyna wyzywać i nie powinien. I zjebał po całości moim zdaniem CARRIONER, ale to się już wypowiem w innym filmie, tak? Ale niechęć Gimpera jest osobista. Jeżeli prowadzisz kanał newsowy bez swojego rzekomo zdania, gdzie i tak, i tak troszkę tego zdania swojego tam platuje, to nie powinieneś patrzeć na osobiste poglądy, bo to wtedy się mija z celem. Ale to jest YouTube i każdy może robić co chce. I ja, i ja nie mówię, że Gimper ma promować Carrionera. Tylko dziwi mnie to, że mówi, że nie chce promować takiego osobnika jak CARRIONER, ale promuje znacznie gorsze osoby od Carrionera. Bo jeżeli spojrzymy na osoby, o których on mówi, no to sorry cię bardzo, ale oni są dużo znacznie gorsi, tak? Więc to jest dla mnie bez sensu. E, gdy mm, tutaj, tutaj coś tam, CARRIONER powiedział, bo, bo go zwyższyło. Jeśli chodzi o to, jakim Gimper jest mężczyzną i że chodziłby na prostytutki, to w żadnym momencie nie było powiedziane, ja tak robię, robiłbym. <coughs> Nie powiedział, że on by tak robił. On powiedział swoje zdanie na ten temat, czyli w momencie, w którym by tak było w jego życiu, on by to zrobił. Bo to nie był, to było jego myślenie. On tak myśli, on tak postrzegał daną sytuację i on dalej tak myśli, tylko napór hejtu i napór po prostu ludzi, którzy go zaczęli, że tak powiem, obrażać za to, co on powiedział, że kobieta jest tylko od garów, a jak jej się bzykać nie chce, to w sumie on se pójdzie na dziwki. To jest jego myślenie, on tak myśli i on tego nie zmienił. On, z, on tylko przeprosił za to, co powiedział, bo zdał sobie sprawę, że ludziom się to nie podoba i żeby zastawić, że tak powiem, dobry wizerunek, on przeprosił. Ale nie zmienia to faktu, że on nadal tak myśli i że on to robi ze swoją kobietą też. Bo on by to zrobił. Oni są w otwartym związku, mają kompletnie inne poglądy na związek niż na przykład większość ludzi. I ja nie mówię, że to jest złe. Absolutnie. On ma swoje poglądy, ma swój tok myślenia, jego kobieta ma swoje poglądy i swój tok myślenia. Jeżeli chcą tak, to niech sobie robią.
Ale nie zmienia to faktu, że jego myślenie w społeczeństwie jest uważane za po prostu głupie, nienormalne, wręcz obrzydliwe dla niektórych. Ale mówienie też, że kobieta jest od garów, od sprzątania i nie tylko, a jak jej się bzykać nie chce, bo jest zbyt zmęczona, bo nie wiem, zajmowała się dziećmi dwadzieścia godzin, gdzie ty jesteś ojcem, to jest dla mnie śmieszne i po prostu jest to poziom po prostu jakiegoś nastolatka niewyżytego wręcz, który ma w dupie cały świat, ruchać mu się tylko chce. To jest na takiej zasadzie, to jest ten poziom. I co z tego, że on tego nie powiedział? On zasugerował. On, to jest jego myślenie, jego tok myślenia. Po prostu. Więc on tak myśli, on by to zrobił, gdyby był w takiej sytuacji, rozumiesz? To jest na takiej zasadzie. A przeprosił, bo został źle odebrany przez społeczeństwo i tylko tyle. Ale on tak dalej myśli. To nie jest tak, że jego, w jego głowie się zmieniło coś. Nie. On dalej tak myśli, tylko widzisz, napór społeczeństwa, napór hejtu, napór wiadomości, komentarzy i tak dalej spowodowała, że on postanowił przeprosić, żeby mieć z głowy to, żeby mieć spokój, żeby to ucichło, żeby nie było kontrowersji wokół niego, bo on teraz nie chce być kontrowersyjny, ale doskonale wiemy, że lata temu był niezwykle kontrowersyjny i bardzo wulgarnym człowiekiem. I mówił również takie rzeczy jak carrioner, żeby ktoś zdechł i tak dalej, więc ja cię przepraszam bardzo, ale jest hipokrytą jednocześnie. To że teraz się zmienił. Ale czy na pewno się zmienił? Czy to nie jest po prostu zwykła fasada? Że on po prostu ma maskę nałożoną jakby, taką wiecie, niewidzialną maskę? On myśli co innego, ale mówi co innego, żeby po prostu ta poprawność polityczna mu została, tak? On nie mówi swojego zdania. Zazwyczaj. Bo w momencie takim podcaście, gdzie on wyraził swoje opinie i swoje zdanie i swoje przemyślenia i swoje, jakby wiecie, swój tok myślenia przedstawił ludziom, to się mu odbiło czkawką. No to tak to wygląda po prostu. Szeja jest niewarta uwagi, promuje zdrowy, aktywny styl życia. Ja nie mówię, że ona nie jest warta uwagi, że jej kanał jest bezwartościowy. Ja mówiłem, że jej kanał został wypromowany przez swojego chłopaka. Więc tutaj akurat nie wiem, skąd to wziąłeś. A czy, że promuje zdrowy, aktywny styl życia, wiem, pochwalam i bardzo fajnie. Jej vlogi też są bardzo przyjemne, bo obejrzałem na rzecz yy, po prostu jednego mojego filmu, obejrzałem też jej parę vlogów i są bardzo przyjemne i szczerze mówiąc, miło mi się ogląda, tak? A jeżeli chodzi o aktywny styl życia i promowanie tego, nie wiem, czy sobie zdajesz sprawę, ale CARRIONER również to promuje. Zdrowy styl życia i tak dalej, tylko nikt o tym nie mówi, bo wolą się skupiać na tym, że kogoś obraży. Szeja dałaby sobie radę i bez Gimpera. Tutaj mógłbym trochę polemizować z racji tego, że to jak zakładała kanał, to było powiedziane na takiej zasadzie, że ona powiedziała, Ej, założę kanał, zrobię to dla fanu i zobaczymy. Tylko doskonale wiedziała, że jej chłop ma milion subskrypcji i na tamten czas ma milion subskrypcji, czy tam pół miliona, już nie pamiętam. Więc ona doskonale sobie zdawała sprawę, że duża część ludzi przejdzie na jej kanał i będzie ją oglądać również, bo będzie ciekawa, tak? Dziewczyny Gimpera. Więc na takiej zasadzie została wypromowana i ona doskonale wiedziała też, że ona będzie na tym zarabiać. To nie było robione dla fanu. Ona zrobiła to, żeby zarabiać. Taki był cel. Wmawianie ludziom, a zrobię to dla fana, co będzie, to będzie, to jest głupota, bo to, to nie jest prawda. Ja nie rozumiem dlaczego niby. Gdyby ona robiła to dla fanu, gdyby ludzie robili to dla fanu albo jakiejś misji, to by wyłączali monetyzację tych filmów. Taka jest prawda. Ja uwierzę w jakiegokolwiek youtubera, który robi filmy, nie? Z pasji, albo uwierzę, że robi filmy z jakiegoś, nie wiem, powołania, jeśli wyłączy monetyzację. Jeśli wyłączą monetyzację, to ja w to uwierzę. A tak to nie ma opcji. Czy ona by sobie dała radę bez Gimpera? Możliwe. Możliwe, że po jakichś latach, możliwe, że po po prostu budowaniu swojej, że tako, swojego niku dałaby radę zdobyć dużą publikę. Ale czy ona wcześniej nie myślała też o tym, żeby zakładać kanał na YouTubie? Albo założyła, ale nie powiedziała i po prostu jej nie wyszło. Możliwe jest tak, ale ona wcześniej rzekomo nie myślała o tym, żeby zakładać, więc nie wiem, czy by jej wyszło. Ona nie myślała o tym. Po prostu znalazła okazję na dobry zarobek i to wykorzystała. I to nie jest głupie i to jak najbardziej popieram. Tylko mówienie, czy, czy ona by sobie dała, dałaby sobie radę, gdyby chciała to robić. Ale wątpię, żeby na tamten czas chciała właśnie. Co do statystyk nie zgodzę się kompletnie, gdyż CARRIONER często przytacza statystyki, nie dając na nie źródła, więc ciężko ocenić, na ile merytoryczne są te statystyki zawarte w tych badaniach. Te, dwie, te dwa zdania z psem na koniec to duże uproszczenie i ekspro, ekstrapolacja ze strony Gimpera i moim zdaniem podpada pod pomówienie. E, powiem ci tak, jeżeli chodzi o statystyki, to każdy ma internet i wystarczy wpisać to, co on powiedział i automatycznie znajdzie ci różne strony z badaniami, gdzie większość tego, co on mówi, jest rzeczywiście mniej więcej taka sama. Po prostu. Więc nie traktuję swoich widzów jak kretynów, wierzę, jeżeli ktoś e, po prostu mu nie wierzy, to może sobie bardzo łatwo to sprawdzić. Wystarczy wpisać w internet. To akurat nie jest trudne. Ja bym temu małolotowi raz psiknęła gazem prosto w nos, najlepiej, żeby jeszcze ktoś z boku to nagrał, puściłabym mu potem filmik, bo pewnie miał bekę z tego, jak ludzie reagują. Jedna taka skuteczna próba, żeby się popłakał i posmakował i jestem pewna, że prze, przeszłaby mu ochota na takie zabawy. Nie przeszłaby, nie przeszłaby mu, bo się okazuje, że to jest większy degenerat niż tylko to, że robi sobie takie pranki, tak? Nie psika tylko ludziom w twarz gazem łzawiącym, ale też okrada ich, grozi i tak dalej, i tak dalej. Więc jest to chłop, który jest na bardzo straconej pozycji i szczerze mówiąc, Konopski aktualnie się nim znajduje i mają mieć zbiorowy pozew na niego, bo dowodów jest naprawdę dużo. Swoją drogą, debil. Aktualnie pracuję nad filmem o Carrionerze, gdzie obejrzałem naprawdę mnóstwo, mnóstwo najróżniejszych po prostu materiałów z nim i u niego na kanale, jak i u kanałach innych osób, więc no jestem już dużo bardziej zaznajomiony z tą osobą i mam zamiar po prostu zrobić film, w którym informuję już takie totalne moje zdanie na jego temat, czy komuś się to będzie podobać, czy nie, ponieważ nie chcę też jakby wprowadzać moich widzów w błąd, a tamten film jest troszkę za mało dopracowany i zbyt płytki, więc aktualnie pracuję nad dużo, dużo lepszym. No i oczywiście też miałem teraz problemy z zębem, więc musiałem wyrwać, potem robiłem. No wiecie, no nie chciało mi się w ogóle nagrywać nic. Do tego jeszcze czytanie komentarzy zostało u mnie troszkę zaniedbane, ale też nie chciałem ciągnąć tylko i wyłącznie jednego tematu, bo bez przesady, chciałem też się skupić na innych tematach, plus jeszcze do tego, no pracuję i nie za bardzo miałem aż tyle czasu, żeby robić i czytanie komentarzy, i jakiś jednocześnie film, i tak dalej, i tak dalej. Będzie też seria po prostu na kanale, gdzie ja, jakby nie patrzeć, będę robił takie newsowe troszkę, to co mnie zainteresuje, jakieś tematy, które mnie zainteresują, będę mówił, tak starając się wprowadzić moje zdanie na ten temat, plus jakiś news. Więc tak sobie postanowiłem, bo to jest bardzo fajne i łatwe też do robienia. No i w sumie tyle wydaje mi się, jeżeli chodzi o ten odcinek, już jest późno, chciałbym pójść spać. Więc dzięki wielkie za oglądanie, dzięki wielkie za słuchanie i mam nadzieję, że do następnego. Trzymajcie się.